Bardzo proszę.
Pani Marszałek, Szanowni Państwo,
Proszę o ciszę.
w oparciu o artykuł, o paragraf sto osiemdziesiąt cztery Regulaminu Sejmu proszę o przerwę, zwołanie Konwentu Seniorów i bardzo bym prosił, żeby w tym czasie pan minister Zdrojewski przygotował wystąpienie i przyszedł tutaj na mównicę. Jesteśmy, Szanowni Państwo, w przededniu Święta Niepodległości. Wielu naszych rodaków oddało życie za ojczyznę, a tymczasem w Centrum Sztuki Współczesnej, państwowej instytucji, łamane jest prawo, obrażana jest nasza ojczyzna. Goły, obrzydliwy facet, nazywając to sztuką, kopuluje z figurą Chrystusa na krzyżu. Kopulację oczywiście sponsoruje Centrum Sztuki Współczesnej. Obie instytucje podlegają ministrowi kultury z Platformy Obywatelskiej, panu Zdrojewskiemu. Ministerstwo reklamuje oczywiście wystawę na swoich stronach internetowych. Szanowni Państwo, za chwilę rozjedziemy się do swoich okręgów. jedenastego listopada będziemy obchodzili Święto Niepodległości. Wielu naszych rodaków ginęło również za to, żeby nie opluwano naszej wiary. Ja rozumiem, że Państwo z Platformy nie rozumiecie, co się stało w Polsce w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Ale wiele milionów Polaków szanuje wiarę naszych ojców. Za to oddawali życie. I żądam, żeby pan minister wyjaśnił, czy złożył wniosek do prokuratury w sprawie łamania prawa poprzez obrażanie milionów katolików w Polsce. Jakie konsekwencje wyciągnie pan w stosunku do szefów tych instytucji? Dziękuję.
Panie pośle, panie pośle, panie pośle, ja bardzo serdecznie panu radzę. W każdej wolnej chwili proszę czytać regulamin. Artykuł sto osiemdziesiąt cztery mówi, czego dotyczyć mogą wnioski formalne. Ponieważ padł wniosek o przerwę, muszę go przegłosować za chwilę. Poproszę. Przeciwny? Proszę bardzo.
Pani Marszałkini, Wysoka Izbo, Panie Premierze, składam wniosek przeciwny do złożonego tutaj przed chwilą. Myślę, że osoba zgłaszająca ten wniosek ma nikłe kwalifikacje, jeżeli chodzi o sztukę. Ta instalacja Ta instalacja pochodzi z dziewięćdziesiątego trzeciego roku, więc spóźniony zapłon tutaj jest posła, który w tej chwili próbuje to oprotestować. Nie niweczmy pamięci naszych ojców taką hucpą polityczną, bo Dzień Niepodległości jest po to, żeby świętować, po to, żeby być dumnym, a nie zbijać kapitał polityczny w tak żenujący sposób. A jeżeli miałaby być zwołana jakakolwiek przerwa, to w kwestii e, narady i powołania rządowej komisji do spraw wy- wyjaśnienia pedofilii w Kościele. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Wniosek o przerwę został zgłoszony. Poddaję ten wniosek pod przerwę, pod głosowanie. Kto